Dzień dobry, pani profesor. Mam zaszczyt rozmawiać z wieloletnim nauczycielem czwartego Liceum Ogólnokształcącego imieniem KEN w Bielsku-Białej, panią profesor Eryką Pytlowany, która ponad 20 lat prowadziła zespół muzyczny w czwartym Liceum Ogólnokształcącym. Zespół znany w Bielsku, w województwie, na świecie, zespół Alert. Pani profesor, na początku, skąd nazwa tego wspaniałego zespołu?
Ponieważ byliśmy zespołem harcerskim, na początku bardzo harcerskim, stąd ta nazwa, która funkcjonowała w owym czasie w harcerstwie jako gotowość do czynu. Ponieważ poczuliśmy się w pewnym momencie gotowi do tego, żeby rozpocząć działalność muzyczną, w związku z tym nazwa krótka, zwięzła, pasowała nam bardzo i tak pozostało do końca. Mimo że potem na początku był to zespół właściwie stricte muzyczny, potem się rozwinął jeszcze o elementy teatralne i na końcu właściwie już był prawie musicalem.
Dlaczego, pani profesor? Skąd pomysł? Dlaczego, skąd taka inicjatywa, żeby stworzyć zespół? Ta chęć, skąd pani czerpała motywację?
Bardzo proste. Kończyłam studia muzyczne, <laughs> więc to do czegoś zobowiązuje. Muzyka była czymś, co było moim zawodem. Kochałam muzykę i kocham do dzisiaj. W związku z tym chciałam założyć, no zaczęło się właściwie w czwartym liceum od chóru. Miałam w pierwszym okresie 150-osobowy chór, który poistniał sobie chyba 2 lata i zauważyłam wśród młodzieży, że bardzo chcieli łączyć muzykę z ruchem. Gdzie tylko była jakaś możliwość, ten ruch był jakiś dominujący. W związku z tym zrezygnowałam z tej tradycyjnej takiej działalności, jak to chóry stoją na baczność i śpiewają to, co mają do zaśpiewania. Wprowadziliśmy ruch. To oczywiście musiałam ściągnąć choreografów do współpracy, bo na muzyce się znam i wiedziałam, co mam robić, natomiast jeśli chodzi o choreografię, żeby być profesjonalnym zespołem, trzeba było ściągnąć profesjonalnych ludzi.
A potem jeszcze zaczęły nas interesować teksty. I zaczęłam współpracę z aktorami. Jest wielu aktorów z Teatru Bielskiego, z którymi współpracowałam i właściwie staliśmy się później teatrem muzycznym, a już pod koniec to prawie musical.
Pani profesor, a jak często odbywały się próby? Przecież uczniowie ze szkoły, lekcje, obowiązki, zadania domowe. Kiedy i jak często były próby do przedstawień?
Nie wiem, czy mi dzisiaj ktoś uwierzy. Przede wszystkim powiem tak. Do zespołu nie robiłam żadnych przesłuchań. Nie wybierałam najlepszych, nie wybierałam ładnych czy brzydszych. W ogóle nie miałam takich zamiarów. Brałam każdego, kto przyszedł i chciał występować. W związku z tym miałam ludzi bardzo chętnych. I pracowało mi się, chociaż niektórzy, no może nie mieli słuchu czasem, czasem tam brakowało im czegoś, ale zawsze chcieli i to było coś bardzo ważnego. W związku z tym, a próby były zawsze, cały piątek po południu, od godziny 14 do 19, w grupach oczywiście, i każdą sobotę od godziny 8 rano do godziny 12. Podzieleni byliśmy na grupy, bo zespół był bardzo duży. Były lata, że 70 osób, czasem 60, czasem 50, różnie. I dlatego było trzeba dzielić. Oddzielnie ćwiczyły grupy taneczne, oddzielnie ćwiczyły grupy wokalne, oddzielnie ćwiczył duży zespół wokalny, oddzielnie duety, oddzielnie. Byliśmy tak zorganizowani, żeby jeden robił to, drugi robił tamto. Miałam asystentki wśród uczennic, które chodziły gdzieś na przykład na jakiś balet i one douczały tych, które miały tam kłopoty z tańcem. I w jednej klasie ćwiczyli jedni, w drugiej drudzy, w trzeciej jeszcze inni, a ja chodziłam, koordynowałam to wszystko i pracowałam z solistą na przykład, albo z całą grupą i tak. W związku z tym te próby były zawsze w tych dniach, dlatego że najłatwiej było, bo potem była jeszcze niedziela, że można było zadanie odrobić w niedzielę. Także że i to były takie czasy, że byli zawsze chętni. Naprawdę miałam lepszą frekwencję niż na lekcjach w szkole.
I ta ciężka praca przynosiła efekty. Pierwsze miejsca, nagrody, wyróżnienia. A które z osiągnięć, z nagród wspomina Pani najmilej, które są najmilsze sercu, może które wymagały większej pracy?
Zawsze festiwale, bo wyjeżdżaliśmy na festiwale, to się nazywał Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej w Kielcach. Do dzisiaj są te festiwale, już też około 40 lat, czy nawet więcej. I na tym festiwalu zdobywanie nagród było dość trudne, bo z całej Polski przyjeżdżały zespoły i trzeba było tam konkurować, więc te festiwale zawsze, to były przygotowania na festiwal nieraz cały rok. Od festiwalu do festiwalu. Festiwal się odbywał zawsze w lipcu. Wyjeżdżało się na 2 tygodnie. Fantastycznie był zorganizowany, dlatego że były tam warsztaty. I w tych dziedzinach, w których ja byłam słabsza, nie mogłam sobie poradzić, mogłam tam pracować z fachowcami. Na przykład prowadziliśmy zajęcia z reżyserem Polsatu. I on nam uczył nas, jak mamy się rozmieszczać na scenie. Bo scena raz jest większa, raz jest mniejsza, a zespół był duży. I te przestrzenie między mówiącymi teksty, między tymi, którzy tańczyli, to trzeba sobie umieć zaplanować. I pamiętam, że miałam takie warsztaty i bardzo dużo się na tym nauczyłam. Miałam warsztaty z choreografami, z aktorami. Naprawdę te warsztaty były bardzo, bardzo, bardzo ważne i zawsze czekałam na ten festiwal, chociażby z tego względu, i nigdy nie nudziliśmy się, bo zawsze, zawsze tam pracowaliśmy sobie w czasie wakacji. Także, że poza tym no, występowaliśmy w różnych mniejszych. Taki bardzo ważny festiwal, pierwszą Złotą Jodłę zdobyliśmy w 1987 roku.
Złote Jodły otrzymują w kategorii teatru muzycznego. Złotą Jodłę otrzymuje Teatr Piosenki Alert z Bielska-Białej pod kierownictwem Eryki Binek-Pytlowanej.
I pamiętam, że reżyser festiwalu dał Alertowi bardzo duże szanse w koncercie galowym i występowaliśmy tam wielokrotnie. I pamiętam taki moment, który mnie wzruszył bardzo. Stałam pod sceną tego wielkiego amfiteatru, Kadzielnia w Kielcach, i patrzyłam na scenę, jak wręczali nagrodę po koncercie.
Mojemu zespołowi, tam młodzież odbierała tą nagrodę i podszedł do mnie w tym momencie reżyser i mówi mi tak: Pani Eryko, czemu pani nie płacze? Pani powinna płakać w tej chwili, bo to jest takie wyróżnienie dla zespołu, że po prostu ten i pamiętam, że się rozpłakałam <laughs> rzeczywiście wtedy, bo niewiele mi brakowało do tego, żeby tam uronić łezkę, ale już jeszcze jak reżyser przyszedł i jak widziałam, no naprawdę ta młodzież szczęśliwa, bo pokonała tam te wszystkie zespoły, naprawdę super. To było taki moment, który mi utkwił bardzo w pamięci.
Kukuła, kukuła, disco, podniosła się nam kultura. Wzrosły popyt i spożycie. Za stodołą siana fura. Wzrosło pół hektara w życie.
Stodoły znów światełkają, jadą chłopcy na młockarniach. Świeże jaja kury dają, świeże mleko da mleczarnia. Disco, kukuła, kukuła, disco, disco, kukuła, kukuła, disco. Disco, kukuła, kukuła, disco, disco, kukuła, kukuła, disco.
Bydlęta już nakarmione, zboża z pola posprzątane, wszystko równo podzielone między wójtem a plebanem.
Rolniczy trud wszyscy znamy, no pójdźmy razem na klepisko. Dla was gramy i śpiewamy przebój wsi kukuła disco.
Disco, kukuła, kukuła, disco, disco, kukuła, kukuła, disco, disco, kukuła, kukuła, disco, disco.
A skąd pomysły na te piękne kreacje, na kostiumy, które co roku zaskakiwały i wręcz wszyscy podziwialiśmy?
To była ciężka sprawa. Raz, że zespół istniał w czasach, kiedy nic nie można było dostać kupić. Po drugie, nigdy nie było pieniędzy i dalej chyba nie ma. I w szkołach oczywiście. Stąd były problemy. Były bardzo wielkie. Myśmy dawali koncerty, którymi zarabialiśmy na kostiumy. To znaczy na przykład urządzaliśmy koncerty w Beceku, odbyły się na przykład w ciągu jednego dnia 3 koncerty.
I przychodziły szkoły na te koncerty. Technika, licea, szkoły podstawowe, różnie. I ten dochód, który mieliśmy z tych koncertów, przeznaczaliśmy na stroje. Ja jeździłam po całej Polsce, do Zakopanego jeździłam po jakieś pasy góralskie, gdzieś pamiętam czapki, robiłam program kowbojski, więc specjalnie w Skoczowie, w fabryce kapeluszy zamawiałam kapelusze kowbojskie dla zespołu i tak dalej. No także, że to było wszystko, tylko to było wszystko na mojej głowie, dlatego że ja byłam właściwie alfą i omegą w tym zespole. Zajmowałam się i stroną artystyczną, i prowadzeniem całej tej dokumentacji, i tego wszystkiego, i jeszcze z tymi pieniędzmi, bo to miałam cały komitet wśród młodzieży, żeby mnie ktoś nie posądził, że wzięłam skądś jakieś 10 złotych czy 20, więc to wszystko musiało tam zagrać, żeby można było coś kupić i czasami jakieś dofinansowanie nawet z tych pieniążków mieliśmy do Kielc, bo czasem była ta młodzież, był ktoś, komu rodzice nie mogli dać pieniędzy na wyjazd, a był potrzebny, bo miał jedną z głównych ról. I co tu zrobić? Więc jeżeli był ktoś taki, no to wtedy kombinowaliśmy jakieś dofinansowanie. Troszkę ze szkoły, troszkę gdzieś z harcerstwa, troszkę z naszych zarobionych pieniążków. I tym sposobem byliśmy wszyscy razem zawsze. Oni się kochali. Po prostu te próby i te wyjazdy na koncerty, na konkursy powodowały to, że jak przychodzili rano do szkoły, to zawsze jak stała jakaś grupka na korytarzu większa, to wiadomo, że to byli członkowie Alertu. Oni się szukali po prostu. Mieli sobie zawsze więcej do powiedzenia niż inni i może nie tyle interesowali ich koledzy z klasy, ile właśnie szukali się zawsze, a byli w różnych klasach, więc zawsze się tam jakoś umawiali, zawsze bardzo dobrze mi się z nimi pracowało.
Czy ta kwestia finansowa, czy może coś innego było najtrudniejsze w trakcie tych 20, ponad 20 lat współpracy z młodzieżą, z uczniami? Czy może któraś sztuka, jakoś widowisko spowodowało no też niemiłe wspomnienia, trudności? Czy coś takiego się pojawiło?
Było sporo takich rzeczy, ale to by było trzeba rozpatrywać w różnych kontekstach. Była nawet taka sytuacja. Postanowiłam zrobić Wesele Wyspiańskiego, któremu nadałam tytuł Wesele w 100 lat później. Ponieważ Wesele było wystawione przez Wyspiańskiego w 1900 roku, a myśmy to robili w 2000. W związku z tym akurat ta nazwa pasowała. Ale co innego się śpiewało i tańczyło w 1900 roku, a co innego teraz. I musiałam to zrobić tak, żeby było tam wiele tego Wyspiańskiego, ale żeby było dzisiaj.
I tutaj natrafiłam na bardzo duży, duży opór ze strony aktorki, z którą współpracowałam przez 10 lat. Ja całe wakacje siedziałam nad scenariuszem. Pisałam ten scenariusz dosłownie całe wakacje. I przyszłam 1 września do szkoły zadowolona, że będę robić wesele. Przedstawiłam młodzieży na pierwszej próbie, przeczytałam cały tekst, byli wszyscy już zorientowani, na czym to będzie polegało. Widziałam, że byli chętni. Przedstawiłam ten tekst również aktorce. To znaczy dałam jej scenariusz do domu, żeby przeczytała i przyszła za tydzień na próbę, będziemy rozmawiać. I aktorka mi powiedziała, nie będę tego robić. Kiedyś grała sama w weselu i nie mogła strawić, że tak powiem, tego, że to wesele jest inne niż napisał Wyspiański. A ja się wcześniej konsultowałam z polonistkami z naszej szkoły. Wybrałam specjalnie dwie polonistki ze starszego pokolenia i dwie polonistki z młodszego pokolenia. Te dwie polonistki z młodszego pokolenia zaakceptowały. Te dwie starsze nie powiedziały mi, że nie, ale coś dały mi do zrozumienia, że to nie, no bo są przyzwyczajeni do tej wersji. Zresztą polonistka musi uczyć tak, jak Wyspiański napisał, a nie jak jakaś tam Eryka Pytlowany, prawda? I ja się im nie dziwiłam w pewnym sensie. Natomiast z aktorką musiałam przerwać pracę. Powiedziała, że nie będzie tego robić. I wyreżyserowałam to sama. Także był to naprawdę z mojej strony wielki, wielki wysiłek. Ale już miałam doświadczenie, bo już przez tyle lat w Kielcach, na festiwalach pracowałam z różnymi ludźmi, więc już miałam, czasem zasięgałam jakiejś pomocy gdzieś tam od kogoś z aktorów, ale to tylko tak gdzieś przelotnie, co tam zrobić w jakimś miejscu, prawda, albo że nie mogę sobie poradzić tam z czymś, ale właściwie to wszystko była moja robota. Także no i dostaliśmy Złotą Jodłę w Kielcach za to wesele, więc to była bardzo trudna dla mnie sprawa, bardzo trudna. Mieliśmy program, były klasy, które miały muzykę od pierwszej do czwartej klasy, a w pierwszych klasach nawet były 2 godziny muzyki, więc można było wiele wiedzy teoretycznej i różnej innej jeszcze zdobyć. I były te matury i wykształcili się śpiewacy operowi, śpiewacy musicalowi. Można by było ich wymienić tu sporo.
I to z pewnością wychowankowie Alertu startowali.
Wychowankowie Alertu i jeszcze tej Watry. Jeszcze jak zaczynałam w Watrze, czyli w zespole międzyszkolnym, którym prowadziłam, i później Alertu, i ci właśnie są teraz na scenach w Polsce.
Mhm. Może przejęli pałeczkę po pani profesor?
I ja myślę, że mojej zasługi tu jakiejś wielkiej nie ma, tylko oni po prostu rozkochali się w tym, co robili. Po prostu scena ich zainteresowała, zainteresowała ich muzyka, zainteresowały ich teksty i po prostu mieli tu okazję gdzieś funkcjonować w tym i to stało się potem ich zawodem. Także
Dziękuję ślicznie pani profesor za poświęcony czas. Myślę, że warto wspomnieć, warto mówić o takich wspaniałych momentach, chwilach, latach i o ogromnej pracy pani profesor, ale również uczniów, nauczycieli, dyrektorów chętnych właśnie do tworzenia czegoś więcej. Dziękuję ślicznie, do widzenia.
dziękuję.
Gdybyś nie był alkoholem upojony, może usiadłbyś przy stole obok żony. Może usiadłbyś przy stole obok żony. Spojrzał czule zamiast stłuc ostatni talerz. Śmiał się szczerze, wszak nie umiesz śmiać się już wcale. Gdybyś zamiast na butelkę jedną drugą, których ilość tworzy listę bardzo długą, wydał forsę na ogromny bochen chleba, wtedy bieda by odeszła, twoja bieda. Gdybyś nie chwiał się na nogach już od rana, może dzieci by usiadły na twych kolanach, mógłbyś dać im moc słodyczy i banana. Gdybyś nie chwiał się na nogach już od rana. Gdybyś ojcze brudnych dzieci z fetem w dłoni chciał spróbować decydować o swym bycie, gdybyś nie dał wodzić się na pokuszenie, może inne, może inne, może inne miałbyś życie, może inne miałbyś życie, miałbyś życie, może inne miałbyś życie.